Na G.
Czyli 1,5 litra na głowę.
Powitajcie ich gorąco. DJ Leniuś i babcia samo zło.
Droga pani sąsiadko, pani mi wybaczy, lecz ostatnio zaczęłam w domu nawet pracy rymować, rapować. Znienacka słucham radia w kółko i Nawet kiedy daję obiad mojemu chłopu, nie mogę się powstrzymać, proszę pani, od hip-hopu.
stąd ta reakcja. Droga pani sąsiadko, mnie też to dopadło przez to radio. Nawet wnuki, gdy są u mnie na wakacjach, mówią do mnie: ty nie jesteś normalna, jesteś DJ babcia, yo, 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 yo.
Droga pani sąsiadko, ja szłam po zakupy i przechodziłam właśnie obok takiej grupy młodzieży, co wierzy, że zmierzy się z życiem. W tych spodniach za dużych to spadają w prochu. Chłopcy przecież, a na szyjach łańcuchy to dopust. Boże, jakich czasów człowiek dożył, a to potem założył na siebie.
No nie wiem.
Sąsiadko kochana, 2 kilo banana, kupiłam pomidory, prawdziwe, I ziemniaki, bo przyjeżdża szwagierka z bratem.
ale nasze, ze smakiem. I dzieciaki? Yo, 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 yo. Droga pani sąsiadko, ja wracam od lekarza i wie pani kochana, co on mi kazał?
Nie oglądać wiadomości.
Ciśnienie mam za duże, muszę zmienić kropelki i przestać śpiewać w chórze kościelnym. Oj, biedny organista na to przystał, ale smutny był bardzo, a kupiłam ogórki i mąkę.
A na co?
Na ciasto.
A jakie?
Muszę upiec szarlotkę na niedzielę.
A dla kogo?
Dzieci z nóżkami przyjeżdżają. Ja pierdzielę.
Droga pani sąsiadko, ja powiem, co mnie boli. Ja tyle razy słyszę, kto ile razy kogo i z kim się zadowolił.
wbrew swojej woli, Droga pani sąsiadko, a co pani słyszała? Czy ta spod siódemki znów się z kimś bzykochała? Ciągle do niej przychodzą, co jeden to lepszy. Widziałam raz przez okno, jak łysy się z nią łowią.
Droga pani sąsiadko, co też pani mówi? Trzeba słowa szanować, z szacunku dla ludzi. Chce pani zapodać temat jedwabisty, przejrzysty, oczywisty. Zamiast słów uznawanych powszechnie za wulgarne używać zamienników.
O ile fajniej
powiedzieć komuś, piękna twoja mać, ty kaktusie zalotny, udaj się spać.
Droga pani sąsiadko, miałam taką fazę, że myślałam, że wszystko i wszystkim zajedwabię, ale zdrowie już nie to i nie te lata to mi lata.
Tak.
Napisałam do brata mailem.
Mailem.
Niech nie myśli, że ja nie wiem, jak używać gadu gadu, a ten gadu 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 nie ma. Zima, od razu widać, że nie trendy, Choć robi w hucie łabędy.
No tak.
Niby młody głowa nie bierze.
Hip-hop to potęga!
Ja nie pękam, ale jednak.
Yo, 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 yo. Rzeczywiście pani jarzy, rzeczywiście jarzy bazę wulgarnych nie można używać wyrażeń.
Rzeczywiście pani jarzy, rzeczywiście jarzy bazę wulgarnych nie można używać wyrażeń.
Rzeczywiście pani jarzy, rzeczywiście jarzy bazę wulgarnych nie można używać wyrażeń.
Ile dałbym, by zapomnieć te wszystkie słowa złe, które rażą mnie, bo chcę.
Bo chcę.
Nie myśleć o tym już, wyrwać z korzeniami chwasty twardym nie brudzić ust, tak już.
Tak już.
Po prostu nie pamiętać takich słów, od których serce pęka, wiem,
wiem. Nie wyrwę się, chociaż bardzo chcę. Mam nadzieję, że tak też i ty.
I ty, i ty.
i ty,
Się!